Wielu z Was się pewnie zastanawia, kim byli Sumerowie. To starożytny lud, który stworzył jedną z najstarszych i najbardziej wpływowych cywilizacji na świecie. Zamieszkiwali południową Mezopotamię, obszar między dwiema wielkimi rzekami, Tygrysem i Eufratem. Ale skąd się wzięli? Jakie tajemnice skrywają ich ruiny i dlaczego upadli? Zapraszamy na podróż w czasie, w której odkryjemy fascynującą historię Sumerów, ich bogów oraz skrywane przez nich tajemnice. Sumerowie pojawili się w dolnej Mezopotamii około trzy tysiące pięćset lat przed naszą erą. Naukowcy określają ten czas jako problem Sumeru. Gdyż nie wiadomo, skąd dokładnie przybyli i jak to się stało, że przez miliony lat ludzie szczycili się względnym, lecz powolnym postępem, a tu nagle, znikąd pojawia się w pełni zorganizowana oraz zaawansowana jak na tamte czasy cywilizacja, która miała w pełni ukształtowane struktury społeczne oraz sądownicze. Ich język był niepodobny do żadnego innego i nie ma znanego pokrewieństwa z innymi rodzimymi językami. Sumerowie zbudowali wiele miast państw, które rywalizowały ze sobą o zasoby i wpływy. Każde miasto miało swojego własnego boga opiekuńczego i króla, który był uważany za jego namiestnika. W centrum każdego miasta wznosiła się wielka piramida schodkowa, która była miejscem kultu i administracji. Sumerowie byli mistrzami rolnictwa. Nauczyli się nawadniać i uprawiać żyzne ziemie nad rzekami, gdzie hodowali pszenicę, jęczmień, owies, len, palmy daktylowe i inne rośliny. Znali też sztukę hodowli zwierząt, takich jak owce, kozy, bydło, osły i świnie. Sumerowie handlowali swoimi produktami z innymi ludami Bliskiego Wschodu i Azji. Wymieniali się towarami, takimi jak metale, kamienie szlachetne, drewno, tkaniny, przyprawy i perfumy. Sumerowie byli także twórcami pięknej sztuki i architektury. Wykonywali rzeźby, reliefy, biżuterię, naczynia i pieczęcie z kamienia, gliny, brązu, złota i srebra. Budowali monumentalne świątynie, pałace, mury i bramy z cegieł suszonych i wypalanych. Sumerowie stworzyli też pierwszy system prawny na świecie. Znany jest on jako Kodeks Urnammu, który zawierał zasady sprawiedliwości i kary za różne przestępstwa. Niektórzy uważają Hammurabiego za pioniera kodeksu prawnego. Oko za oko, ząb za ząb, to podobno pierwsza sentencja, która była kamieniem węgielnym przyszłych reguł prawnych. Pamiętajmy jednak, że kodeks sumeryjski był bardziej rozwinięty i w przeciwieństwie do kodeksu Hammurabiego uwzględniał adekwatność kary do popełnionego czynu. Sumerowie byli niezwykle pomysłowi i kreatywni. Opracowali wiele wynalazków, które zmieniły bieg historii. Najważniejszym z nich było pismo klinowe, które pozwalało im zapisywać swoją historię, kulturę, wiedzę oraz zawarte między sobą umowy prawne.
Pismo klinowe było złożone z różnych znaków, które odciskano na glinianych tabliczkach za pomocą trzciny. Sumerowie pisali o wszystkim, od mitów i eposów, po listy i rachunki. Byli także prekursorami matematyki i astronomii. Znali system liczbowy oparty na sześćdziesiątkach, który do dziś używamy do mierzenia czasu i kątów. Znali też podstawy geometrii i algebry. Sumerowie obserwowali niebo i rozpoznawali gwiazdozbiory, planety i fazy księżyca. Opracowali kalendarz oparty na cyklach księżyca i słońca. Znali też zjawiska astronomiczne, takie jak zaćmienia i komety. Byli także autorami najstarszych dzieł literatury na świecie. Ich najbardziej znanym utworem jest epos o Gilgameszu, który opowiada o przygodach legendarnego króla Uruk i jego przyjaciela Enkidu. Epos o Gilgameszu jest pełen mądrości, emocji i fantastycznych opowieści. Zawiera też jeden z pierwszych opisów potopu, który ma swoje odpowiedniki w innych kulturach. Sumerowie mieli bogatą i złożoną religię. Wierzyli w wielu bogów, którzy mieli ludzką postać i emocje, ale byli nieśmiertelni i wszechmocni. Sumerowie oddawali im cześć w świątyniach i składali im ofiary. Wierzyli też w życie po śmierci, ale nie było ono dla nich szczęśliwe. Uważali, że po śmierci dusza trafia do podziemnego świata zwanego Kur, gdzie panuje ciemność. W przeciwieństwie do tego, co napisał Zacharia Syczkin, Sumerowie nie wiedzieli, skąd pochodzą ich bogowie. Wielu ekspertów podaje w wątpliwość jego tłumaczenie, jak i interpretację niektórych wątków. Stąd wiemy, że nie pochodzili z planety Nibiru ani nie przybyli na Ziemię w poszukiwaniu złota. Wiemy jednak, że stworzyli człowieka, aby wykonywał za nich najprostsze i niewdzięczne prace, a kiedy staliśmy się niezależni i problematyczni, postanowili nas zniszczyć. Każda jednak, nawet najbardziej zaawansowana i rozwinięta kultura ma swój kres. Nie inaczej było i w przypadku kultury sumeryjskiej. Ich słabość wykorzystali Akadyjczycy, którzy pod wodzą Sargona Wielkiego podbili Sumer i utworzyli pierwsze imperium w historii świata. Po śmierci Sargona imperium akadyjskie uległo rozpadowi w wyniku najazdów ludów z północnego wschodu. Sumerowie odzyskali na krótko niezależność, ale ponownie zostali podporządkowani przez Babilończyków i Asyryjczyków, którzy zasymilowali ich kulturowo i językowo. Jest sporo prawdy w stwierdzeniu, że wszystko zaczęło się w Sumerze. Pamiętajmy, że jest to do tej pory najstarsza i najbardziej zaawansowana cywilizacja starożytności. Pamiętajmy również, że protoplasta największych obecnie religii świata pochodził z sumeryjskiego miasta Ur. Mowa oczywiście o Abramie, zwanym później Abrahamem, który z rozkazu Boga rozpoczął długą wędrówkę, która dała podstawy religii judaistycznej, chrześcijańskiej oraz muzułmańskiej. Dziękuję za uwagę, jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj kanał Ukryta Prawda Starożytności, a nie ominą Cię nowości na kanale.